Cześć, witajcie na moim kanale w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy zdrapeczki za kwotę czterdzieści złotych. Mamy te nieszczęsne cały naród drapie zdrapki z numerkiem dwadzieścia pięć. Mam dwie sztuki z numerkiem siedemnaście. Mam już y, linię napoczęte z numerem osiemnaście, ale nic się nie utworzyło. I za piąteczkę mamy dziesięć razy kasa. Więc polecimy sobie od tych najmniejszych. Najmniejszych, najmniejszych. Tutaj sobie o, przybliżę, tak żeby było wszystko widać. Także lecimy. Numerek trzydzieści cztery, jak, jak nie wiem, czy mówiłam, czy nie. Szukamy liczb. Tu tylko wygrywające liczby są. Co my tutaj mamy? dwadzieścia osiem, osiemnaście, trzynaście i jedenaście. A mamy czternaście, dwadzieścia siedem, dziewiętnaście, trzydzieści i szesnaście. A drugi rządek to dwadzieścia trzy, trzydzieści jeden, dwanaście, dwadzieścia i piętnaście. Czyli tutaj jest pusto. Nie wiem, gdzie tutaj są te kontrolne, pewnie pomiędzy. Tak. Tu jest P. O, czyli pustaczek. Dobra, weźmiemy sobie jeszcze ostatnią szansę, daję tym, tym tutaj y, kolegom. <laughs> Dobra, drapeczka z numerkiem siedemnaście, szukamy liczb, wygrywających liczb i symbol traktor. A mamy pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia osiem, trzydzieści siedem, czterdzieści i pięćdziesiąt sześć. Także szukamy. No, a ja mam pięćdziesiąt dwa. <laughs> Ta zdrapka mnie nie lubi. piętnaście, czterdzieści trzy, trzydzieści cztery i czterdzieści dwa. Kolejny rząd to jest czterdzieści dziewięć, dwadzieścia dziewięć, trzynaście, dwadzieścia trzy i trzydzieści osiem. Kolejny to jest trzydzieści dwa, trzydzieści dwa, jedenaście, pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści sześć i trzydzieści sześć. Nie ma. I ostatni to jest matko, matko i córko, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt osiem, dwadzieścia siedem, no same oboki, trzydzieści pięć i czterdzieści siedem. No to także no, pustaczek. <laughs> Dobra, tu jest C. No gdzie ta druga?
No, C i V. Także ostatnia tutaj szansa w tej zdrapce to z numerkiem dwadzieścia pięć. No naprawdę, jak Boga kocham, nie kupię już tego. Szukamy czterdzieści, trzynaście, trzynaście, dwadzieścia dwa, czterdzieści pięć i dwadzieścia jeden. A podkreślę, sama wybierałam, nie? Jakby nie było. Tu już na nikogo nie mogę zrzucać. dziewiętnaście nie ma. czterdzieści dwa nie ma. czterdzieści trzy nie ma. trzydzieści dwa nie ma. pięćdziesiąt jeden nie ma. piętnaście brak. pięćdziesiąt dwa nie mamy. dwadzieścia siedem brak. pięćdziesiąt cztery brak i dwadzieścia cztery brak. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Mm-mm. Mm-mm. No i także, kochani, no ta zdrapka ewidentnie nie jest mi pisana. No, cecha. Także kolejny puścior. No i na deser zostały jeszcze, mm, jeszcze te ekstra linie. Czekajcie, tak żeby było widać. Trochę przybliżę, na, najwyżej będę po prostu przesuwać. Yy, linie są z numerkiem osiemnastym. Także szukamy tutaj kolejne. To jest wiatrak. Wiatrak i kości. Mhm. Dobra, kości mamy tutaj. Mhm. I kości są tutaj i jeszcze tutaj. Dobra. O Jezus. Kolejne to jest rower i krab. Co my tutaj mamy? Czy mamy rower i krab? No tutaj jest krab, tutaj też. Mm-hmm. I więcej nie ma. Także kolejne dwa to korona i okulary. Ta, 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 ta. Mm-hmm. No, szał. Jeden symbol. Dobra. Kolejne to serce i ptak. Dobra, tu jest serce i ptak. Mhm. Nie wiem, dlaczego mi tak wesoło. <laughs> Serce i ptak.
Mhm. Jeszcze tu ptak na samym dole. Dobra. Dwa kolejne to balony i piłka. Balony i piłka. Dobra, piłkę mamy. No to na pewno te dziady cytryny nie dadzą, parasolki nie dadzą. Balony i piłka. No, bo za dużo by tutaj wpadło. No. Diament i łódź. Mhm. Diament jest. Tutaj też. No. I ostatni symbol to leżak. No, wiadomo. Mm, ale ten leżak nam tutaj nic nie da. No pewnie, no. Poza, poza tym nagrywaniem się trafia, na, na kanale się nie trafia i tak. Ktoś pomyśli, że same, same pustaki drapie. No. Także no cóż, kochani, no, no, na trzydzieści pięć złotych wkładu. Wkładu, no jesteśmy no na zero, no, no co mam <laughs> powiedzieć. No co mam powiedzieć, no numer, numerek siedemnaście pusty, osiemnaście pusty, dwadzieścia pięć pusty i tutaj też pusto. Myślałam, że coś się trafi, no nie trafiło się nic, ale nie ma co. Nie będziemy narzek-, narzekać, kto biednemu zabroni żyć bogato, jak to się mówi. Także ja Wam życzę spokojnego, udanego dnia. No tych zdrapek na pewno już u mnie nie będzie, od razu mówię, tych, y, tych ekstra linii i mm, tych nar-, cały naród drapie, bo to jest bez sensu, no, no ewidentnie no, jest więcej pustaków chyba niż wkładu. No widziałam u pa-, paru osób, że, że faktycznie coś tam trafiali w tych zdrapkach, ale mówię, no tu mi, tu mi chłopak wybierał i tu i ja sama wybierałam i no, no albo w naszym mieście <laughs> są same pustaki, albo no nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobrze. Już nie będę przedłużać. Życzę Wam miłego dnia bądź weekendu. I zapraszam do kolejnego odcinka. Pa!